Siemanko, tutaj Oskar. Chciałbym wam pokazać, skąd pomysł na mój kanał, co na nim robię, ale najpierw trzeba się ogarnąć. Na motorze spędzam każdy dzień swojego życia. Chciałbym was zainspirować i pokazać wam, jak to właśnie wygląda, żebyście się właśnie tym zarazili, bo naprawdę warto. I tak właśnie wygląda każdy mój dzień. Nie tylko ciężka praca, treningi, ale również dobra zabawa doprowadziły do tego, że ścigam się z najlepszymi na świecie. Ja na vlogach chcę wam pokazać, jak właśnie wygląda to z mojej perspektywy. Pozdro!